Ósmoklasiści już piszą egzaminy kończące szkołę podstawową. Dziś język polski, jutro matematyka, w piątek konfrontacja z językiem angielskim. O czym napisali na pierwszym z egzaminów? O to zapytaliśmy grupę uczniów ze Szkoły Podstawowej numer trzy w Gnieźnie.
Na egzaminie była balladyna, na szczęście. I na rozprawce był taki motyw, y, czy każdy człowiek odpowiada za swoje własne losy.
I jak to jest? Odpowiada?
<laughs> Moim zdaniem odpowiada i ja się powołałam na y, właśnie Widmo Złego Pana z Dziadów i na Balladynę.
Był stres?
No właśnie, o dziwo nie, bo na początku jak weszłam, to byłam taka spokojna, tylko już pod koniec nie mogłam wysiedzieć, bo ja wcześniej skończyłam i wtedy się bardzo zestresowałam.
Nie wiem, czy wszystko jest dobrze, ale wydaje mi się, że w miarę tak. No, informacje były sprawdzone. Wczoraj się uczyłem, jeszcze wszystko powtarzałem. Wydaje mi się, że dobrze będzie.
Jest jakieś pytanie, które zapadnie w twojej pamięci?
Zdecydowanie to będzie pierwsze i drugie. Oba zadania były prawda, fałsz i były drugie przede wszystkim mi się w miarę podchwytliwe wydawało, ponieważ było, że mamy odwołać się tylko do przytoczonego fragmentu, a nie do całej lektury, przez co odpowiedź mogła być całkowicie inna.
O co chodziło?
O to, czy Balladyna, o której był pierwszy tekst, zamierzała dotrzymywać się rządów tak, jak było dotychczas, dobrych i tak dalej. A w tekście był właśnie fragment, w którym ona mówiła, przyrzekała na Boga, że tak będzie, a no z lektury wiadomo, że było zgoła odmiennie. Jestem zadowolony. Liczę na no, wysokie procenty. Próbny był zdecydowanie trudniejszy. Spodziewałem się czegoś gorszego.
Jutro matematyka, w piątek język angielski. Przygotowany?
Uważam, że tak. Angielskiego się chyba boję najbardziej. Matemat- matematykę umiem. Wiem, jestem w niej pewny. Angiel, z angielskim może być gorzej, ale to się okaże.
Co tobie zapadło w pamięci po tym egzaminie?
E, Rozprawka i w sumie to brak czasu trochę, bo na początku się zadumałem, ale potem już przyspieszyłem.
To zapytam o tę rozprawkę. Co napisałeś?
E, Napisałem, temat był, żeby <clears throat> czy decydujemy sami o swoim losie i odwołałem się do Balladyny, Kamieni na Szaniec i Małego Księcia.
Był stres?
Na początku jeszcze, a jak, jak już dostaliśmy te egzaminy, to minął i zacząłem pisać po prostu.
A teraz jak się czujesz?
Szczęśliwy, <laughs> bo mam wrażenie, że mi dobrze poszło.
Jutro matematyka, w piątek język obcy. Jak samopoczucie?
Przed matematyką dobrze, przed językiem obcym gorzej.
Dzisiaj sądy dla, dzień dla uczniów. dwudziesty trzeci, czwarty, piąty maj, no to są właśnie te trzy dni egzaminu zewnętrznego. Dzisiaj język polski, jutro matematyka i pojutrze język angielski.
Egzamin trwał dzisiaj języka polskiego dwie godziny. W wydłużonym czasie dla grupy ukraińskiej, dla uczniów ukraińskich trwał, aż mógł trwać nawet dwieście dziesięć minut. Stąd też to zróżnicowanie w czasie, dlatego że mieli możliwość także korzystania z języka, ze słownika język, z polsko-ukraińskiego i ukraińsko-polskiego na to, żeby ten, tą swoją pracę napisali jak najlepiej, tym bardziej, że zamierzają jednak pozostać w szkołach na terenie miasta Gniezna, czyli pozostają, no bo tam w, na, w Ukrainie nadal trwa wojna. Dzisiejsza, dzisiejszy egzamin rozpoczął się o godzinie dziewiątej, no właśnie teraz się skończył, skończyła właśnie ostatnia grupa, ta grupa ukraińska, która odpowiadała na te zagadnienia, które były w testach podane. No za chwileczkę następuje pakowanie zestawów egzaminacyjnych i wysyłamy do Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Poznaniu.
Egzamin pisała również pochodząca z Mykołajewa czternastoletnia Ukrainka Wiktoria Kozakowa.
Poradziłam sobie dobrze, poszło łatwo. Mogę powiedzieć даже, że co łatwiej niż próbny. Próbny takie trochę był trudnym i nie znałam, co tam robić, pisać. No teraz ja wszystko wiem i poszło bardzo łatwo.
W tej rozprawce na temat tego, czy człowiek decyduje o własnym losie, co napisałaś?
A, napisała, co osoba sama robi, co chce i po prostu my nie możemy jej poprawić. No jeśli tak samo jak mogę powiedzieć, jak z Balladyną. Balladyną po prostu byłam swoją siostrą, no my nic nie mogli takiego zrobić. To jej była sprawa, to ona sama zrobiła.
Jak się tobie podobał ten egzamin?
Bardzo dobrze, dobrze bardzo mogę powiedzieć. Łatwo poszło i wszystko napisałam. Myślę, że to na sześćdziesiąt, na siedemdziesiąt procent może tak.
Egzaminy w całej Polsce napisze około pół miliona ósmoklasistów. Wyniki będą znane trzeciego lipca.